Ciekawy artykuł mi tutaj chesscomowy tłumacz podesłał, także zaraz dowiemy się wszyscy, jak poznać dziewczynę na chesscomie. Niezwykła historia miłosna. Zobaczmy, fresh, zobaczcie, tylko dwa razy artykuł został przeczytany. Gdy pewnego chłodnego dnia w lutym 2022 Ralf z miasta Paderborn w Niemczech zwlekał z wykonywaniem swojej pracy, w sensie opierdzielał się chyba po prostu w robocie, postanowił zagrać na chesscomie. Z tego co wiem z komentarzy na streamach, to jest to dosyć często spotykany sposób na delikatną przerwę w pracy. W tym samym czasie w miejscowości Como we Włoszech Valeria Omen również zalogowała się na chess.com i kliknęła graj. Komputer automatycznie skojarzył ich ze sobą i od tego momentu ich życie zmieniło się na zawsze. Grubo, grubo się zaczyna. Oto para ze słynnego tweeta opublikowanego w lutym 2023, który oczarował ludzi na całym świecie. Nasza dwójka zakochanych podzieliła się z chess.com swoją historią na temat najbardziej romantycznego ruchu, jaki kiedykolwiek wykonali. Okej. Los sprawił, że zagraliśmy razem, mówi Ralph. Chociaż kojarzenie obu graczy było dziełem przypadku, tak naprawdę wszystko zaczęło się od błędu Walerii. Okej, tutaj potężne, potężne rankingi, jak widzę, 600 elo. Dobra, zobacz. No, kurde, Londona gra. Ja nie wiem, to już wiemy czemu 600 elo. No, to dziewczyna pechowo trafiła. No dobra, zobaczę, okej, podstawka gońca szybka nastąpiła. Okej, ciekawa ofiara na E6. No, kreatywne, kreatywne podejście. I teraz, okej, jeszcze kolejna ofiara, jeszcze kolejna ofiara, i jeszcze kolejna ofiara hetmana, ale nie została przyjęta. No dobra, grubo, grubo się dzieje na tym poziomie 600 elo, muszę powiedzieć. Gdy Waleria podstawiła swojego gońca, wysłała Ralfowi następującą wiadomość w języku niemieckim. Źle kliknęłam. Czekajcie, gdzie ona gońca podwaliła? Bo tutaj tych podstawek to było kilka. Aha, że tutaj... Ta, mi skliknęła skoczka, a gońcem chciała odejść. Ciekawe, jak to się stało. Zaintrygowany zdolnościami językowymi młodej kobiety, o czym świadczyła włoska flaga obok nazwy użytkownika Walerii, Ralph zdecydował się na sportowy gest. Za darmo oddał swojego gońca. A, dobra, czyli o to chodziło z tym biciem na E6. No dobra, jaki tutaj miły gracz.
Dzięki temu partia ponownie się wyrównała i stała się bardziej interesująca, jednak ostatecznie i tak wygrał Ralph. Przez następne 2 miesiące duet kontynuował regularną grę i rozmowy na chess.com. Między parą zaczęła się zawiązywać przyjaźń, ale nie było jeszcze mowy o żadnym związku. Dobra, czyli tutaj wniosek pierwszy. Jak przeciwnik mi skliknie, to trzeba dać mu cofnąć. Tylko, dobra, bo chyba nie do zgadnięcia, czy to pan, czy pani. Wiele podkreślnik O. No dobra. Prześladowanie... Co? Prześladowanie? Czekajcie, to jest dobry ten? Może tłumacz się pomylił. Prześladowanie na Instagramie zaczęło się później, wyjaśnia Ralph z uśmiechem. Okej. W kwietniu 2022 para wymieniła się numerami telefonów, a w następnym miesiącu Ralph pojechał do Włoch, aby odwiedzić Walerię. Czyli czekajcie, w lutym 2022 była ta partia i w kwietniu 2022 się wymienili numerami telefonów i w maju się spotkali. Okej, ale to prześladowanie, to czekajcie, już jest to po angielsku artykuł? Nie, no musi być po angielsku, aż muszę to sprawdzić, bo nie wierzę, <laughs> że to takie słowo. Nie, no tak, Instagram stalking. Dobra, dobra widzowie, to tutaj udajcie, że tego nie widzieliście. To nie jest dobra porada. Nie należy stalkować ludzi. Także to jestem na nie. No dobra, więc zobaczmy, co się tutaj wydarzyło dalej. Okej, tutaj zdjęcie z Włoch właśnie. Na drugie spotkanie Ralph przyniósł Walerii tulipany, na co ona pomyślała. Ach, to miłe, ale w porządku. Okej. Starała się wyrzucić z głowy pomysł umawiania się z kimś z chess.coma. A co, z chess.coma to gorszy jakiś? Ale kwiatowy gest Ralpha sprawił, że nie mogła się temu oprzeć. Dobra, czyli tak, punkt pierwszy, dać cofnąć ruch, jeżeli będzie misklik. Punkt drugi, tulipany. Spoko. Gdy włoskie wakacje dobiegły końca, oboje przeczuwali, że może coś z tego będzie, wspomina Waleria. Kiedy 2 miesiące później poleciała do Niemiec, by odwiedzić Ralpha, ich uczucie rozkwitło i narodził się wspaniały związek na odległość. Dobra, i tutaj kolejna fotka. Słuchajcie, to jest serio ta sama dziewczyna?
No dobra, okej. Dziś Ralph i Valeria nie grają ze sobą tak często w szachy, ale kiedy już do tego dochodzi, grają równie źle, mówi Ralph. Pomimo wyzwań związanych ze związkiem na odległość, ich wzajemna miłość nie zna żadnych przeszkód. Ralph często wsiada w samochód i jedzie 5 godzin ze Szwajcarii, gdzie obecnie mieszka, żeby zobaczyć się z Walerią w weekendy. Waleria odwzajemnia mu się rzadszymi, ale za to dłuższymi wizytami. No to czekajcie, gość jest z Niemiec, to jak już do Szwajcarii się przeniósł, to do Włoch się nie mógł przenieść? Tam w sumie rzut beretem jest, nie? Chociaż nie wiem, w sumie nie ma napisane, czy on jest z Niemiec, czy tam z niemieckojęzycznej części Szwajcarii, czy coś takiego. No dobra, zobaczmy. Podczas świąt Bożego Narodzenia w 2022 Ralph podarował Walerii coś wyjątkowego. Oprawiony w antyramę wydruk zrzutu ekranu, uwieczniający jego celowe podstawienie gońca w ich pierwszej partii szachów. Essa, ale romantyk. Widzicie, tutaj w prezentach nie chodzi o to, żeby były drogie, tylko żeby był gest. Aha, to jest takie jakby podsumowanie partii. Kurde, ale ten ranking mógłby dodać tak jedynkę z przodu, żeby to lepiej wyglądało, nie? Ale nie, no tak, gość jest z Niemiec ewidentnie, ma niemiecką flagę. No dobra. Niezależnie od tego, czy nazwiemy to przeznaczeniem, czy proaktywnym zbiegiem okoliczności, para jest bardzo szczęśliwa, że ta fortunna seria zdarzeń i zbiegów okoliczności wydarzyła się właśnie w ten sposób. Refleksja na temat prawdopodobieństwa takiego spotkania zmusza nas do zastanowienia się nad zmiennością losu, dając promyk nadziei na znalezienie życiowego partnera wielu samotnym szachistom. Czyli widzicie, widzowie, potwierdza się, że trzeba próbować. Dopóki nie spróbujesz, odpowiedź zawsze brzmi nie. Jeśli przyjrzymy się tej historii nieco bliżej, okaże się, że tak naprawdę jej głównym bohaterem był Gotham Chess. No dobra, to niezły plot twist, a w jaki to sposób? Swoje wejście do świata szachów Ralph zawdzięcza właśnie... A, to stąd tego Londona! Czyli Levi Rosman zaraził typa londoniarstwem. No dobra, to ma sens teraz. Zawdzięcza właśnie udostępnionym przez znanego streamera i twórcę wciągającym lekcjom i filmom na YouTubie. To, że to wszystko się wydarzyło, jest w pewnym sensie winą Lewiego.
Ich rada dla innych samotnych graczy na chesscomie, którzy szukają miłości na platformie, jest następująca. Nic na siłę. Nie wchodź na chess.com w poszukiwaniu miłości, ale być może ci się poszczęści. Jeśli lubisz to, co robisz, to taka rzecz, to jest miłość, po prostu sama do ciebie przyjdzie. No z tym sama przyjdzie, to tak nie wiem, no jakby tutaj nie zagadali w jakiś tam sposób, to nic by nie przyszło, także no dobra, no tu są dwie szkoły na ten temat, ale wydaje mi się, że jednak tutaj trzeba wykazać się jakąś inicjatywą. Drodzy czytelnicy, Waleria i Ralf życzą wam wszystkiego najlepszego i mnóstwa zabawnych błędów w partiach, które mogą doprowadzić do nawiązania przyjaźni, a nawet miłości. I tutaj kolejna fotka. Dobra, to pozostaje jeszcze zobaczyć, jaki zrobili progres na chesscomie. Więc najpierw tutaj zawodniczka, to mi się podoba, platynkę na chesscomie wykupiła. Partii 6000, 2000 zadań. Okej, to bardzo dużo. Zazwyczaj amatorzy to stosunek partii do zadań mają znacznie wyższy. Okej, w bulecie 600 elo, w blicu 600 elo, w rapidzie 800, także tutaj jest progres w dziennych 1000. No dobrze, czyli widać, że tutaj zawodniczka faktycznie raczej tak for fun sobie cały czas gra, bez jakiejś spiny. No to teraz zobaczmy, jak się oponent rozwinął. No widzowie, i tutaj mi się wydaje, że kolejną poradę znalazłem. Zobaczcie, jakie eleganckie profilowe tutaj zawodnik posiada, podpisany imieniem, nazwiskiem, więc łatwo go znaleźć prawdopodobnie później na Facebooku czy Instagramie. Więc tak jak widzicie tutaj profil musi wyglądać odpowiednio elegancko. Także tutaj o, jeszcze ikonkę Gotham Chessa chłop posiada, więc jak będzie miał jakąś oponentkę, co też jest fanką Gotham Chessa, to już będzie okazja, żeby zagadać, więc tutaj kolejna porada do zapisania. O, tutaj podobnie, zobaczcie, 3 razy więcej partii niż zadań, to jest ciekawostka. No i tutaj zawodnik zrobił progres w Blitzu 770, w szachach szybkich 880 ranking, 1000 partii zostało rozegranych, no ale widzę, że tutaj zbyt aktywny na chesscomie to on nie jest. 14 dni temu ostatni raz się logował. Być może... O, i ostatnie partie ma faktycznie z tą panią z Włoch, więc widać, że tutaj grywają sobie cały czas na chesscomie. I odpaliłem sobie teraz ich ostatni pojedynek, także zobaczmy, jak tutaj sytuacja wygląda. Okej, czyżby tutaj zaraził oponentkę londoniarstwem. Otóż jeszcze gorzej, jeszcze gorzej, E3, czyli tutaj <laughs> London w pogorszonej wersji, bez gońca na F4, no to jest oczywiście tragedia. I co tu się w partii wydarzyło dalej? Skoczek E5, F6 i w ogóle goniec H5 szach, ale po co? No tutaj G6 i wtedy wisi goniec i wisi skoczek. Okej, i pan Ralf to znalazł tutaj G6, przywalił. Bicie na G6, okej. Więc już figura w plecy. No i czarny rozkręca tutaj atak. I patrzcie, presja na H2. No to trzeba powiedzieć, że tutaj czarny dominuje. W partii skoczek D4 i po prostu bicie na H2 nastąpiło. No i tutaj już pachnie jakimś matem. Aha, po prostu można zrobić tego typu klasyczny trik i wjazd na H2. No ale w partii spokojniejsze podejście zostało zastosowane. F3. <laughs> No dobra, to jeśli już to F4, żeby ten goniec nie wszedł. A w partii co poszło? Okej, jakie triki. Ej, no to gość na 700 elo takie rzeczy widzi. W sumie chyba tutaj na wyższy ranking gra, takie mam wrażenie. No dobra, król E2 i tutaj po prostu bicie i w 17 posunięciach ta partia się zakończyła. No dobra, czyli tak. Punkt pierwszy, trzeba mieć normalny nick, czyli na przykład Ralf Keller, normalnie imieniem, nazwiskiem jesteś podpisany, to już daje ci jakiś tam kredyt zaufania. Po drugie, eleganckie profilowe, jakaś fajna fotka, żeby się wyświetlało. Trzeba też plakietką dać znać, czyim fanem jesteś, żeby był temat do rozmowy. No i trzeba się elegancko zachowywać, więc na przykład nie flagować w totalnie przegranej pozycji. Jak oponentka mi skliknie, to trzeba dać jej cofnąć, można wtedy coś tam zagadać tego. Jedyne co chciałbym, żebyście się nie uczyli od pana Ralfa, to to stalkowanie na Instagramie, bo to jest <laughs> trochę creepy, ale poza tym, no to w sumie urocza historia.